Powiedzcie mi, kim trzeba być, aby w Polsce w XXI wieku być osobą publiczną, być osobą rozpoznawalną i na dodatek wspierać neonazistę, który z zimną krwią i premedytacją zamordował kilkadziesiąt lat temu człowieka. W Polsce, która z nazistowskich rąk tyle wycierpiała, Marianna Schreiber pisze na swoim Twitterze: witaj w domu, biały człowieku. Ja już parafrazuję, czy jest to nawoływanie do nienawiści, czy jest to może mowa nienawiści, czy jest to może gloryfikowanie przestępcy. To nie jest ważne. Jeżeli Braun, który jest skrajnie debilnie prawicowym politykiem, przylatuje z Walusiem z RPA, a Marianna Schreiber pisze, raz jeszcze wam powiem, witaj w domu, biały bracie, to powiedzcie mi, kim trzeba być na umyśle, żeby tak się zachowywać, żeby cieszyć się, że morderca przyleciał. A może za chwilę Marianna Schreiber i Grzegorz Braun będą mówili, że morderca księdza Popiełuszki, Esbek, który tak samo na czyjeś zlecenie zamordował, jest bohaterem, a może ci dwaj skrajnie prawicowo-debilni politycy za chwilę będą mówić, że morderca Pawła Adamowicza jest bohaterem, a ich partnerzy będą pisali, że to komuniści ich wmanewrowali w odsiadki, w długoletnie odsiadki. Więcej moich przemyśleń na temat Marianny Schreiber i Grzegorza Brauna w najnowszym filmie na YouTubie, link tutaj oraz w moim bio.